Żadnych szans. Oprócz ciśnienia i temperatury wytworzą się olbrzymie ilości tlenku węgla bardzo groźnego. Tutaj na powierzchni niegroźny, ale pod ziemią bardzo groźny. A potem uruchomimy wentylator. Zobaczycie Państwo, jakie gęste dymy z tego worka pyłu jeszcze wyjdą, wyjdą z tej, z tej, z tej sztolni. Także w tej chwili rozpoczęliśmy procedurę y, uruchamiania. Za chwilę uruchomimy syrenę, będziemy odliczać od pięciu do zera i, i, i będzie y, pokaz, pokaz wybuchu. To, to uruchamiać, nie?
No już, już uruchamiamy.
Bo to nam wszystko powiedziałeś ten o tym, tak?
No nie, ja, ta klasa ze, ze szkoły tu momencik po tym wybuchu. Jeszcze, jeszcze coś im tam powiem.
Dobrze.
Dobra, czyli rozpoczynamy procedurę syrena, odliczanie od pięciu do zera i pokaz wybuchu.
I proszę nie patrzeć na nas, mimo że jesteśmy na pewno...
Dyspozytor. Uruchamiam syrenę.
Proszę patrzeć na wylot sztolni.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Strzał.
Teraz uruchomimy wentylator, zobaczycie te dymy.
Tak, tak, teraz zobaczycie, jak wyglądają te gazy i produkty powybuchowe i jakby nam się przyszło wycofywać w warunkach, gdzie światła własnej lampy z odległości ręki nie widać.
O, się zgubiły.
O! Dziewczyny dwie się zgubiły. No tak, one były w toalecie i się zgubiły.
Zobaczę na...
No.
Ale na szczęście one na dół nie pójdą.
No.
Mamy trochę szczęścia, bo wiatr jest w taką stronę neutralną, prawda? Czasami bywa w tą stronę.
No ale jak widać, parę razy ten wiatr w tą stronę żeśmy przeżyli, więc
Z tym, że białe nie było już białe. Ale idzie do nas.
to mamy szansę i poczuć, nie?
Dobra, a, a po kiełbasie to jeszcze umawiamy czas. Jak przyjadą, to ci dam znać.
Dobra, no ja jestem, ja jestem ten, to ja jestem w przerwie, to nie ma problemu.
No, no. Dobra. Dobra.